Cześć, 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 witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale, oczywiście Kapi z tej strony. Witam was w drugim, kolejnym odcineczku, takim let's playu z polskiej wsi, Wola Brudnowska, odcinek drugi. E, witam was wszystkich serdecznie, zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę i subika na samym kanale, żebyście nie ominęli kolejnych takich odcinków. Jak widzicie, zasiadam i właściwie jestem już w bizonku. No, w lusterku niestety nie zobaczycie, bo te lustereczka są takie słabe, ale, ale, ale na polu mamy sobie sześćdziesiątkę wraz z prasą Sipmę, Sipmą. E, także będziemy sobie dzisiaj działać. E, I co w tym odcinku sobie planuję? Właśnie skosić to poletko mam przygotowane, czyli że tak, nie chcę, żeby te odcinki trwały jakoś długo. Będą mieszane. E, będzie muzyka, będzie, będzie jeden film z muzyką, będzie drugi film. Czekajcie, jeszcze sobie damy troszeczkę głośniej. Będzie film z muzyką, będzie również film z głosem, normalnie tak jest teraz. E, natomiast w dzisiejszym odcinku będzie jeszcze troszeczkę tak mieszanie, powiem to, co mam powiedzieć. E, więc tak, dwa przejazdy mamy sobie bizonnikiem. Jak widzicie, pokosy są dosyć szerokie, e, wszystko ładnie działa, więc chociaż cieszę się z tego. E, no chwasty mamy, późno sobie wyłączyłem te chwasty, sorki, dopiero teraz sobie wyłączyłem, więc no niestety one jeszcze sobie tutaj są, e, ale na spokojnie. E, i w ogóle bardzo, za dużo chcę powiedzieć, przepraszam, jak zwykle. E, widziałem, że bardzo, ale to bardzo przyjął się ostatni odcineczek i właściwie pierwszy w tym farmingu z takiej polskiej wsi, e, bo tam było ponad trzysta pięćdziesiąt wyświetleń. Także byłem w ogromnym szoku i, i za to dziękuję i myślę, że na razie sobie zrobimy tak od czasu do czasu właśnie taki odcineczek. W sensie może co dwa, może co tam trzy dni zobaczymy. Co kilka dni po prostu zrobimy sobie jakiś odcineczek. W odcinku jeszcze tutaj właśnie bizonki sobie pokosimy, e, tam prasą, e, troszeczkę poprasujemy, zobaczymy, co w kolejnych odcinkach możecie pisać. Mamy sobie wtorek, ja sobie to nagrywam tutaj prawie że o północy, mm, ale w poniedziałek jeszcze mamy już tutaj nagrany odcineczek na jutro, na środę dla was, bo teraz Jopa ciężko jest uchwycić, a jak już to na chwilę. E, także tutaj uchwyciłem go dzisiaj, nagrałem odcineczek, także też będziecie mieć taki krótki, bo z modernizacji gospodarstwa, bo no doszła dosyć duża tam zmiana, gospodarstwo zostało przebudowane, także to na spokojnie jutro. E, no i wreszcie fajnie, bo dzisiaj, oj, trochę się sunąłem, fajnie, bo w końcu dzisiaj tutaj od dziesiątego e, zaczęły się znowu pojawiać modyfikacje na ModHubie. Dzisiaj wszedłem, kurczę, mówię, gdzie są ostatnie modyfikacje, naprawdę sporo tego powychodziło. No bo miałem podobno ich bardzo dużo, bo miałem, miało tam nawet była informacja, że dwa tysiące, e, także no miejmy nadzieję, że faktycznie dużo tego jest, że się pojawi coraz więcej polskich maszynek. No na razie dzisiaj się nie pojawiły, miejmy nadzieję, że właśnie we wtorek już się pojawią.
e, żeby też testy modyfikacji zrobić. Serdecznie Was zapraszam na live. Wie-, wieczorkami są streamki, wczoraj był E T S, dzisiaj będą testy modzików, jutro będzie jakiś tam rokecik, e, i tak dalej, a w weekendzik będą tutaj gry z widzami oczywiście, ale już na Osince, także śledźcie tutaj grupę na Facebooku Kapiszony Kapiego, e, śledźcie w ogóle tutaj YouTubka, społeczność, będę wam mówił na live'ikach i tak dalej, pewnie na odcinka, żebyście sobie pobrali na spokojnie ModHub, bo, y, ModHub, modpack, e, ponieważ tutaj będę wyczekiwał na modyfikację z ModHuba i będę, e, no tutaj coś po-, po-, powoli, powoli kleił, żebyście mogli sobie to pobrać. Mam nadzieję, że jakiś tam modpack nie będzie zbyt, e, duży, żeby tam jakieś najważniejsze modyfikacje wyszły. No pewnie jakieś jeszcze, mm, super polskiego się nie uda zrobić, ale na razie, na razie co tam wyszło. E, dzisiaj zobaczyłem na Portala, patrzę, jakieś bizonki, mówię o fajnie kolejne bizony, a to dupa, bo do farminga dziewiętnastki wyszły, więc troszeczkę Lipton. Niestety. E, no i co, zaczęliśmy sobie tydzień już tutaj szkolny na razie, no my tutaj już od siedemnastego ferie, ja też czwartek, piątek wolne, e, właśnie dzisiaj we wtorek i, i jutro w środę jeszcze na praktyczki. No niestety tutaj ta prasa nie łapie nam, e, ca-, całego tego pokosu. Mm, no i wiecie co, no powiem wam tak, jestem trochę rozczarowany, ale jestem też zadowolony, bo generalnie pod ostatnim, e, znaczy pod ostatnim, w ostatnim filmie właśnie tutaj pierwszy z tej Woli, e, od razu na początku odcinka mówiłem, że ta mapa nie jest wydana, że ona jest tutaj zedytowana z-, prze-, przez Kubę i tak dalej. A już musiały się pojawić komentarze, od kiedy to ona jest wydana ta Wola i w ogóle i takie tam, czy mapa jest wydana. Także no powiedziałem na samym początku filmu, także no nie jest, nie jest. Ja tutaj też czekam, e, i w ogóle myślę, że wszyscy czekamy na powstanie jakichś fajnych pierwszych mapek, bo na razie no to właściwie oprócz tej osinki no to nic nie ma i każdy widzę, że katuje tą osinkę, to my też pokatujemy, dlaczego by nie? Dlaczego by jej nie pokatować troszeczkę? Nacieszmy się tą osinką, bo ja często tak właśnie gram w miarę, w miarę, kiedy ta osinka wyszła, e, wyjdzie w każdym farmingu, a później no to wiadomo, inne mapki, bawimy się na czymś innym. E, teraz też niedługo tutaj mm, będzie polska jakaś tam seria, sobie coś zrobimy pierwszego, także mam nadzieję, że też tutaj kilka nowych osób ujrzę na, na kanale i mam nadzieję, że powoli trochę tej polskości tutaj się pojawi. Zapytacie się pewnie, skąd sześćdziesiątka. sześćdziesiątka, jak słyszycie, z dobrymi dźwiękami, w ogóle tutaj wszystko działa, e, z kilkoma konfiguracjami. Jest ona wydana na kanale Kubano Games. Kubano zrobił konwerta, normalnie tam jest film na temat tej sześćdziesiątki, e, wszystko jest tam wyjaśnione, co i jak, e, także tutaj serdecznie pozdrawiam Kubano i no tutaj mówił, że będzie więcej tych konwertów, ma być jakaś trzydziestka i tak dalej, także ja czekam, e, jak najbardziej, no bo tutaj się przyda, no mówię, kurde, sześćdziesiątka idealnie do tego. Zobaczymy, jakie tutaj jeszcze prace, no to jakąś kultywację możemy zrobić, jakąś orkę możemy zrobić, też na razie za dużo nie mam, właśnie modyfikacji tutaj, żeby jakoś e, tam akcję porobić, możecie ewentualnie napisać. Może nie będzie to też, może po prostu na tej mapce, bo naprawdę spoko się na tej woli gra, e, bo no jak wiecie, ja nie grałem sobie w farmingu dziewiętnaście, no zbytnio aż takie moje klimaty, e, też jest tutaj dużo, no mapce już tutaj wam pokażę, też jest tutaj, widzicie, dużo tych pól takich wąskich, a długich, także totalnie nie moje klimaty, nie lubię totalnie takich pól. E, również no taka duża mapa, więc na singla jakoś nie lubię teraz tutaj pod jakieś akcje e, czy coś, no to prędzej. Zobaczymy, popatrzę jeszcze na te mody, e, popatrzę, zobaczymy, co tutaj możemy jeszcze sobie porobić takiego ciekawego, żeby, żeby coś tutaj fajnego. E, czy to na Discordzie, czy gdzieś tam na Facebooku, jak ktoś ma kontakt do mnie, to możecie podsyłać ewentualnie jakieś tutaj mody, czy jeżeli jakieś osoby konwertują, może chcą wydać coś w tym stylu, jeżeli mam potestować, to możecie też śmiało jakoś się tam skontaktować, ewentualnie, ewentualnie napisać, ja wam wtedy jakiś tutaj dam e, do siebie jakiś kontakt, żebyśmy na spokojnie jakoś się skontaktowali i ewentualnie bym potestował na live, czy coś w tym stylu, tak samo z mapką, w razie czego to, to nie ma sprawy, tak jak właśnie sobie robiliśmy takie rzeczy w poprzednim farmingu. Farming dwadzieścia dwa, nie wiem, jakby ja się już do tego farminga przyzwyczaiłem bardzo. E, dla mnie to jest już takie normalne, jeszcze niedawno był taki początek, jeszcze ciągle jakieś nowe rzeczy, teraz już dla mnie to jest totalnie już to taki podstawowy, normalny farming. E, no tutaj planuję sobie generalnie w tym roku zrobić serię też farminga trzynastki, czyli że totalnie, totalnie się wrócić. Myślę, że to będzie bardzo trudny powrót, ale myślę, że z chęcią też by niektórzy pooglądali i z przyjemnością, jacyś starsi widzowie, którzy grali kiedyś w trzynastkę. Ja grałem dosyć sporo w trzynastkę, aczkolwiek no nie na tych polskich zbytnio. Wiem, że teraz byłoby też bardzo ciężko, więc myślę, że e, dosyć, dosyć tak może w okolicach wakacji, czy, czy, czy może trochę wcześniej, no zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie z różnymi seriami. Bym taką serię zrobił, żeby po prostu na jakieś tam modyfikacje jeszcze, bo myślę, że byłoby szczerze mówiąc ciężko, ewentualnie może sobie jakieś tam poznajduję i pozapisuję, nie wiem, nie, bo naprawdę <laughs> może być różnie. Na Steamie raczej sobie kupię akurat trzynastkę, e, ogólnie mam wersję pudełkową, ale myślę, że w sklepie już bym no raczej nigdzie tego nie dostał, chociaż no upartego, myślę, że gdzieś tam Media Expert czy coś jakbym zamówił, to może by się gdzieś tam coś udało, bo ja lubię akurat zbierać te, te, te wersje pudełkowe, bardzo lubię, szczerze mówiąc, więc myślę, że dlaczego by nie. Myślę, że to, te odcinki właśnie wam się tutaj spodobają. No teraz akurat mamy, e, dobra, teraz to małe paski. E, tydzień taki, no ze szkołą i w ogóle, wiem, tutaj ciężki powrót, mi się dzisiaj na jedną lekcję nie chciało iść na, na wychowawczą, bo musiałem tam pani zanieść.
Także no, nie chciało mi się bardzo, jutro praktyki <laughs> puszczę też, też mi się nie chce, ale cieszę się, że, że zaraz będą ferie, że nie muszę się rozpędzić ze szkołą, żeby później mieć znowu wolne, tylko teraz jak jest ciągle wolne, to dosłownie chwila do szkoły i znowu będą te dwa tygodnie wolnego i później jak już się rozpędzić w szkole, to chodzić, chodzić, chodzić. I myślę, że no akurat to jest dla mnie zdecydowanie lepsze. Wy też tutaj różnie piszecie tak naprawdę, czy to na live'ach, czy coś, żebyście woleli później. Znaczy, no, no wiem, no kto akurat teraz ma ferie, no to że wolałby później w ogóle. Niektórzy, że mają później, to i tak się cieszą. No ja się cieszę, że mam teraz ferie, miałem wiadomo, no już nie jedne ferie przeżyłem, miało się wcześniej, miało się później, miało się w środku i tak dalej, w różnych terminach. No ale jednak wolę teraz właśnie po tych wszystkich przerwach. Dlaczego by nie? Dobra, także ja zaraz tutaj lecę ten odcineczek wstawiać, jutro sobie na spokojnie wstawię na środę filmik, także też będziecie mieć właśnie w tym tygodniu o godzinie piętnastej filmy, żebyście wrócili ze szkoły na spokojnie mieli film, a później e, wieczorkiem jakieś tam live'iki sobie jak najbardziej ogarniemy. No także fajne, no bo tutaj właśnie e, gry z widzami też ostatnio, w ogóle bardzo fajnie, bo widzę tutaj spory przyrost e, subików. Na ten moment jak nagrywam mamy wbite dwa tysiące sto. Pewnie po nocy standardowe jakieś tam e, multikonta czy coś w tym stylu YouTube usunie, więc bardzo dobrze. Jakieś tam e, suby, które nie są aktywne, jak najbardziej. Jak to YouTube usuwa. E, I myślę, że, że generalnie spoko. No tutaj, no mówię, ja się nie zmieniam. E, ja tutaj robię co chcę robić, robię po prostu swoje, e, co lubię i, i tyle. Nie będę jakoś tam robił coś na siłę, no bo to jest oczywiście bez sensu. E, I co ludziska, jakąś miniatureczkę zaraz tutaj zrobimy. Chyba nie ma jeszcze jakiegoś fajnego sprzętu, żeby tutaj te kosteczki pozbierać i w ogóle. Znaczy no, na upartego, na upartego może coś tam skleję. Jest ta maszyna taka, Arcus... Nie, nie wiem czy to jest Arcusin, to jest chyba Arcusina. A zaraz zobaczymy jeszcze w sklepie. Ale jest ta maszyna do kostek, żeby może je tutaj, e, to podstawowa, żeby je tutaj może pozbierać, później gdzieś tam załadować na jakąś przyczepę. Wiecie co, właściwie już mam trochę pomysł. W sumie może gdzieś tam na jakiś kolejny odcineczek, tylko dajcie mi chwilę. Mm, technologia zbioru. Tak, to jest Arcusina. Jakby to załapało, bo to na te małe kostki są, jakby to załapało, takie większe kostki by później nam porobiło. Wziąć jakiś ciągnik, tura do tego, przyczepę autosanka, na przykład, bo tam chyba w tej autosanie jest wybór, żeby ściągnąć jedną burtę. No powiem wam, że myślę, żeby nie było głupio. Ale co, w tym odcineczku to byłoby na tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. I jeżeli oglądacie do obiadku, myślę, że ktoś tam jednak obejrzy do obiadku, to to życzę jak najbardziej smacznego. Ja pewnie o tej godzinie jeszcze siedzę sobie na praktykach, ale mam nadzieję, że niedługo wyjdę. Także trzymajcie się, naraczka. Hej, no jednak nie było muzyki, no ale może w kolejnym odcinku. Nie, w kolejnym może nie, ale jeszcze później. Narka.